Słuchajcie, dzisiaj pokażę Wam, jak otworzyć wino, jak nie macie otwieracza. Wystarczy Wam do tego wkręt i kombinerki. I robicie to tak. Tak. No, możecie mieć nawet śrubokręt, a jak nie macie śrubokrętu, to poradzicie sobie kombinerkami. Najpierw musicie wpuknąć go trochę. O Jezu. Ostrożnie, żeby Wam się nie ten... nie y, uszczelbiła butelka, bo wtedy stracicie wino. Musicie to wkręcić, dociskając trochę. Jak macie śrubokręt, to wam łatwiej pójdzie. Jak już kończymy wkręcać, o, to teraz, słuchajcie, musicie to wyciągnąć. Nie bardzo wiem jeszcze jak. O, i ciągniecie. O, tada! I macie wino. Możecie się napić. Także polecam się na przyszłość. Zobaczcie, można sobie poradzić bez korkociągu w te, gdzieś w terenie. Do zobaczenia w następnym ekstremalnym filmiku.